Siemaneczko, siemaneczko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, po miesięcznej chyba przerwie, powracam do Was i mam kilka nowości. Pierwsza tu już widzicie, piesek, tylko trochę mnie drapie, ale jest fajny. Nazywa się Reksio. O. Tutaj króliki. A trzecia zmiana to tutaj jest jedna świnia, ha, trochę much, ale tutaj trzy. A uwaga, dziesięć prosiaków. Tutaj mają paśnik, sobie żrą. Niech sobie jedzą. Nic im się nie chce. Reksiu. Teraz idziemy do gęsi i do kaczek. Pokażę wam, jakie już są duże. O, kurak daka. Teraz kaczki i gęsi pokazuję drugi raz, więc pewnie już część z was oglądała u Agroszymona wczoraj. E, sorry. Z Bymka dwanaście, bo teraz zmienił nazwę. No ale to widać, które to są gęsi, które kaczki. Tam jest chyba ładna parka. Oj, trochę gonią. Będzie trzeba zaraz zwiewać. Tutaj mój dzisiejszy towarzysz znowu. Tylko ej, nie gryź! Siedź. Reksia już zamknąłem, a teraz idziemy do kłada. I to tam jest tutaj. A w sumie mogę nawet go przypalić. Więc tak, tu. Kurde, może mu sania dam. Nie chcę. A, ten kład to chyba akumulator słaby czy coś. Tutaj jeszcze nasza poczciwa trzydziestka. To trzeba kupić nowe, tą naklejkę. No ale tak, to tutaj wszystko jak było. Trzydziestka jak trzydziestka.
Rocznik produkcji osiemdziesiąty czwarty. Więc taki można powiedzieć trochę już koniec tych emek. E, sorry, nie emek. Emek to był wtedy początek. No, osiemdziesiąty siódmy to był początek przecież, no ale wiecie, o co chodzi. Tutaj jeszcze jest kot. Jak to mały kot wszędzie lubi biegać, wszędzie wchodzi. Tu jeszcze ma, czekajcie, o, taką zabawkę. Psz, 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 psz. Masz, baw się tym. Taki fajny kot, o. No i w dzisiejszym filmie to wszystko, więc się żegnam, no i cześć.